Siemanku, z tej strony karoleq dziewięćdziesiąt pięć, zapraszam na drugi odcinek i VERTIMIR.
I VERTIMIR, o.
Jeszcze w, ty, w tym odcinku, bo jesteśmy w tym samym momencie, nigdzie y, nie odeszłem z komputera, bo mam jeszcze y, dwadzieścia minut do dyspozycji, więc akurat dwudziestominutowy odcinek, y, no i zaś stopera nie włączyłem, kur...
Dokładnie.
Już włączony.
A ja znowu zapomniałem, widzisz, no.
No widzisz. Co ja mówiłem, że mam dwadzieścia minut do dyspozycji i mogę wykorzystać jeszcze jeden odcinek. Hmm, spójrzmy. Takim miejscom nie ufam. No mniejsza, dobra, zejdę. Halo? Czy tu ktoś jest? Halo? Co ja będę tak schodził w nieskończoność? Życie, życie jest nowelą. O kurde, gdzie jestem? Jest jakiś wodospad. Znaczy, Jezu, wodospad.
Skażony.
Jestem w kanałach. Nie mam oliwy do lampy, więc... No, znowu! Jakieś głupoty się tu dzieją, całkiem niepotrzebne. Czyli s-, dostałem skałą w mordę prawie.
No nieźle.
O Jezu, dobra, mogę tu zaskoczyć? Mogę. O, pięknie, mam młot. Ostatnio oglądałem Avengers. Pobawimy się w Thora? Wzywam moc piorunów! A nie, jestem gdzieś pod ziemią, to nie wypali. Przynajmniej na chwilę obecną. Czy mogę zejść do wody? Czy jest tu Leszek? Ale ciężko się chodzi, tak. Ściąga mnie na... No to chyba sobie nagrabiłem! Błagam, Karol, wyjdź stąd, proszę cię. Proszę, Karol, wyjdź stąd, błagam. Dzięki. Uff. Okej, żyję. Dla twojej również, twojej wiadomości, Wertimirze.
No, upiekło się.
Wszyscy żyjemy. Okej, co teraz muszę dawać do góry znowu, z powrotem. Jeruna! Jeruna, niech będzie. Mam nadzieję, że na górze nie czeka mnie komitet powitalny stworzony z czterdziestu pięciu napalonych woldziów.
Nie, no co ty, tylko ka- Castoramę tam postawili. Słyszałem. Zamurowało.
Nie, po prostu... Chyba jednak jest ktoś na górze, wiesz? Halo? Halo? O! Powoli zaczyna się sieczką obrzęk. Halo? Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba.
Woldziu gdzieś się ukrył.
No, jak mi zaraz wywali choćby przedryło, to, to, to się tak zejszczam.
<laughs> A szkoda, że tego nie widzę.
Hmm. Nie wiem, jeżeli macie ludzie jakiś pomysł na, na to, jak, jak, y, streamować, żeby moi widzowie też, jak siedzą ze mną na Skype'ie, widzieli to, to co...
Na przykład taki VERTIMIR, który prawie nic się nie odzywa, bo nie widzi ekranu po prostu.
Taki, taki, taki biedny, smutny VERTIMIR.
No niestety.
Ale mistrz, to się liczy. Ważne, że ogląda. Dobra, jesteśmy, kurde, na schodach. Świetnie, staircase, upiorny staircase. Czy tu ktoś jest?
Drewniane?
Czy tu ktoś mi zrenderował potwora? Halo? Czaszka zniknęła. Nie, jest czaszka z powrotem. Myślałem, że zniknęła, ale zmieniła swoje położenie. Halo? Halo? Dobra, jest czysto. Super. A tu? A tu również. Czy mogę użyć tego narzędzia, tego młota tutaj? Aha, nie. A czyli pewnie będę mógł nim rozwalić kłudencję. Kłudencję, spróbujmy. Wzywam.
Kurczę, szkoda, że woliów się nie da, no.
Co, młotkiem? Nie, to by zepsuło cały klimat amnezji. Jep, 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 jep. Okej. Niedokończone komnaty. Czyli wchodzimy do komnaty tajemnic. Znowu motyw Harry'ego Pottera, jak ja tego nienawidzę.
A, to samo mi się skojarzyło, no. Jak tylko powiedziałeś, komnata tajemnic. <laughs>
Hokus pokus czary mary, czy hokus pokus czary wale, Polska zagra w ćwierćfinale. Ostatnio takiego kwejka widziałem. <laughs> Dobra, co wybierasz w Wertymirze? Schody w dół czy schody do góry?
Drewniane.
No to do góry. Nie, naprawdę, one są z drewna. Nie, metalowe.
No, to dobrze.
Ale tamte były z kamienia, więc metal bliżej drewna. Co ja gadam? Absolutnie. Dobra, wejdźmy na górę. Jezu, wale drapaka, Gracjan Roztocki. W... Okej, cóż to za belki?
Drewniane znowu.
Dziki Brandenburski. Stos belek. Okej, powiedzmy jestem tu. Woldziu, where are you? I znowu, kurde, no muszę tam zeskoczyć, nie mam wyjścia.
Ale widzisz, dziwne, że akurat kiedy ja gościnnie wystąpiłem w odcinku, to oczywiście woliw nie ma.
Nie ma, nie ma Woldzia. Dobra, skaczę na dół.
<laughs> Przestraszyli się?
Ach. Ej, coś podniosłem i zemdlałem chyba. You have to carry on. No, umarłem, super. Podnosząc y, beczkę umarłem.
Hm, beczka. Mówiłem ci, że one są podejrzane, a? Widzisz?
A, pewnie Woldziu wyciągnął gdzieś tam swoją parówkę z tej beczki. Znaczy rękę na przykład.
No.
Czekaj, spróbuję jeszcze raz tam wskoczyć, gdyż...
Wiesz.
Gdyż chyba i tak muszę to podnieść. Kurde, no... Jeszcze raz się zabiłem, bardzo was przepraszam za to. Nie widzieliście tego cięcie. Jeszcze raz zeskoczę. Muszę spaść na beczkę. Chyba że muszę tam wrzucić to. Żeby się nie poturbować zbytnio.
To, czy co?
Jep. Czyli taką, taką, yy, nie wiem jak to nazwać, ten stos brandenburskich yy, beczek. Znaczy to właściwie nie jest beczka, to jest pudło. Dupne pudło, Hanki Mostowiak.
Sorry za moją panienkę z Awastu. <laughs> Się odezwała.
Nie, nie, to nie było słychać, na szczęście. Nie, nie, czyli nie mogę tu spaść, bo... Bo... Bo mnie zabija. Ale tam jest wyraźnie jakieś dłuto do podniesienia, więc muszę to podnieść. No nie ma, nie ma bata, że tego nie muszę podnieść. Ja będę do, do zesranej śmierci próbował tam zeskoczyć. Sorry ludzie, ale... Zanarnie! No, kurde, muszę jakoś to poluzować. Hmm.
Czwarta śmierć. Jak ja teraz to biedny zrobić mam? Nigdy więcej białych plam. Czego tu nie ma żadnych... O, jest jakiś kamień. Super. Drogi...
Filozoficzny.
Drogi... O, <laughs> w komnacie tajemnic. Drogi głazie! Pomóż mi dostać się... A w ten sposób! Czyżbym teraz miał tam spać? Wiesz co, zapiszę grę na wszelki wypadek, bo jakbym teraz coś zepsuł, to by było...
To byśmy się wkurzyli.
Tyle, że mam... Yy, zrobiłem save i exit od razu. Zaraz muszę to wczytać. Która jest godzina? dwadzieścia po północy. Właśnie, nagrywam to bardzo późno. To jest też kolejna informacja dla was.
Ta.
Bardzo, bardzo późno. Połowa z was pewnie powinna właśnie się budzić i iść do pracy. <laughs> Nie wiem, czy pracujecie na nocne zmiany, czy na poranne, czy nie pracujecie, czy jesteście dziećmi, czy dorosłymi.
Albo wcale.
Uwaga! Spadłem i umarłem, ale chyba jestem na dole. I tak miałem zrobić. Hmm. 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 Okej, gdzie się obudzę?
W szpitalu pewnie.
Fuck. Where is, where is... Nie, te, o właśnie. I teraz, drogi Wertymirze, po wejściu na górę musimy nagle udać się na dół po drugich schodach.
No, widzisz.
Zadowolony? Twoje schody zwiedzone pierwsze tak, jakbyś chciał. Jest pięknie, jest cudownie.
No, zaszczyt. No, nie powiem, zaszczyt naprawdę. <laughs>
<laughs> Okej, właśnie widziałem Voldzia. Pierw drugiego. Ej, idziemy walczyć. Gdzie jest teraz Voldziu? Powiedz mi. Wszedł do drzwi? Jezu, ale rymy wale.
Tak, właśnie.
Piękne kafle, Wertimirze. Podnieś beczkę i rzuć nią wyżej.
Drewniane.
<laughs> I na głowę, nie? Tu gdzieś powinno leżeć właśnie te dłuto. Ręb! Wow! Co się... Bez kitu.
Voldziu z szafy.
Nie, ktoś rzucił we mnie tułowiem i tak podskoczyłem. A idź pan w...
Wow, jakie zdolności ludzie teraz mają, no.
Niedobry tułów! Nie, biegnę z tym tułowiem. Co jest? Turlająca się beczka jest głośniejsza od moich kroków. Uspokój się, beczko. Nie mogę jej zatrzymać. Idę do przodu, napieram, a ona toczy się.
Nie, sorry, to przeze mnie jakaś magia, wiesz.
Dobra, rzućmy tułowiem.
Próbowałem się z tą beczką połączyć.
<laughs> Takie paranormal... No nie! Paranormal activity beczek. Co się dzieje?
Coś w tym stylu.
Co tu się dzieje? Nie, Karol, uciekaj stąd. Witaj stąd.
Podejrzane miejsce.
Sala jadalna, powrót do sali jadalnej. Czy tu mnie spotka Voldziu? Ta świątynia jest żywa. Coś się do mnie zbliża, coś słyszę i czuję, ale nie widzę. Nie, nie widzi to VERTIMIR.
No, nie widzę niestety. Chciałbym bardzo, ale niestety.
Aaaa! Czysto. Dobra, teraz pewnie po- będę musiał połączyć To z tym i zrobić w ten sposób. Jep, jep, jep. Taki mocie. Tutaj właśnie w tym momencie mieliście Minecrafta na kan- ka Karolka i nic poza tym. Gdzie ja jestem?
O Boże, Minecraft, <laughs> weź ty mi nie przypominaj.
Wow. Jakiś zawór. Coś... O Jezu, coś zrobiłem. Dlaczego mam ci nie przypominać? Masz jakieś złe wspomnienia z Minecraftem?
No, bardzo złe.
To znaczy?
Co ja tak publicznie mam mówić? Przy widzach? Nie wypada.
No jak, jak, jak chcesz, jesteś, jesteś chłopie sławny. <laughs>
A gdzie tam?
Hmm, teraz nie jestem pewien, gdzie mam się udać. Bo już wszędzie byłem. Nie wiem, czy na dół? Hmm, być może. Drzwi zamknęły się i nie można otworzyć ich ponownie. Nie, czyli to odpada. Z tego co wiem, to jest długi custom story, więc praktycznie tak długi jak, jak zwykła amnezja, więc będziecie mieli co oglądać.
O, będzie ciekawie.
Dwa odcinki prawdopodobnie jutro na kanale. Dlaczego nie mogę tu wejść? To mnie irytuje wręcz. Czy mogę skorzystać z tego? Cannot use this item this way. Okej, czyli nie mogę tego tutaj użyć. Jest! Woldziu! Woldziu! Woldziu mnie goni, Boże, z tym w mordę! Woldziu, cześć! Cześć, piękny, Boże, ależ ty się spasłeś!
On chciał się tylko przywitać.
Jezus Maria! Ale po Biegnij, Karol, biegnij!
On chciał się przywitać.
Biegnij, Karol, nie oglądaj się za siebie, biegnij, Karol, biegnij, proszę, biegnij, nie przejmuj się. I pięknie.
O, widzisz.
Nie, ja muszę przyciszyć sobie słuchawki, bo za bardzo podskakuję. Nie, biegnę dalej, pierdzielę to. Karol, uciekaj, o.
Nie no, teraz to się wkurzył na ciebie naprawdę. On chciał się tylko przywitać, a ty już uciekasz.
Nie, już jest, już jest okej, już wszystko. Ueee, zaś! Zaś to samo, Boże, dostałem w żuchwę. Gdzie ja mam uciekać? Powiedz mi.
E, w górę?
Ja. Powiedzmy tutaj.
Na sufit.
Szybko do dołu, dobra, niech będzie, ufam ci. Karol, ogarnij się, przecież ty jesteś dzielnym chłopcem.
Podobno.
Żeby Woldziu cię...
Nie obrażając oczywiście.
Ale nie, genialnie zrobiony motyw właśnie w tym customie. Nie, zobaczysz, jak to wyglądało, jak, jak mnie dźwigło. Zeskoczył, jest muzyczka łagodząca obyczaje. Pewnie wiesz, która.
Której też nie słyszę.
To jest ta muzyczka, w której trochę mi przypomina Silent Hilla, takie diu, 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 takie przechodzące w Silent Hill, właśnie taki motyw. Na pewno wiesz, która muzyczka. Wyobraź ją sobie, poczuj ją w moczu. Czy, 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 czy gdzie tam chcesz, nie wiem.
Jakoś nie potrafię.
<laughs> Dobra, zależy mi najbardziej o. Zapalmy sobie i poczytajmy. Aha, to nie jest spolszczone. Sacrificial Chamber, uh, Findings. No mniejsza, to nie było chyba specjalnie istotne. W każdym razie był tu Woldziu i szafa.
Nic tu nie ma. O, jest oliwa do lampy, pięknie. Jak na żądanie. Teraz naładujmy na naszą magiczną latarnię przeznaczenia. Okej, naładowana. Brandenburg. Wewnętrzna rezydencja, nie. Na razie pokój yy, pana Komorowskiego zostawimy w spokoju. Może pójdźmy tutaj. A tu mnie czeka co? O Jezu, zejście pod ziemię. To wygląda niebezpiecznie. A tutaj pozwiedzamy co? Grobowiec. No na pewno tam pójdę. Mhm. Rwie mnie! Dobrze, Wertymirze.
Jeszcze jakiś Voldziu ożyje albo coś. <laughs>
Więc tak, Wertymirze, zaraz dam ci pole do, do wyboru. Czekaj, jeszcze spróbuję udać się tu. Czy mogę? No niestety nie mogę i szkoda. Może i dobrze. Dobra, czyli albo zwiedzamy grobowiec, co na twoim miejscu radziłbym odrzucić, bo cię zabiję. Albo rezydencję yy, ministrów, czy coś takiego.
A co gdybym wybrał grobowiec?
Spróbuj. Jest to ostatni livestream z tobą.
Dobra, grobowiec. <laughs>
Okej. Lećmy do grobowca.
No to lecimy.
Boże, co ja robię? Grobowiec. Laboratorium było gdzieś i prawie czułem się swobodnie. Źle jednak, że to nie moje laboratorium. Jak na wejściu dostanę ryjem Voldzia po twarzy. No i już na wejściu krew, muzyczka, która mi się nie podoba.
Żuchwą.
Po co ja tu wchodziłem?
No widzisz, bo ci tak powiedziałem.
Dobra, oszczędnie. S... Co ja tu robię?
Co tam grobowce fajne są.
Każdy się nad tym głowi teraz. Tam nie idę, tam śmierdzi. Tu idę, bo... Bo czuję swobodę ruchu. Wiecie, że Karol jest dzielnym chłopcem, ale naprawdę ten custom mnie na razie doprowadza do, do ruiny psychicznej. Powiedzmy, pójdę tutaj.
Mnie to cieszy.
Ja już nie wiem. <laughs> Oczywiście. Znęcanie się psychiczne, grubasy, świniaki niemyte, niedobre.
Lepiej się ogląda i słucha.
Zobaczymy, jak wyjdzie Amnezja dwójka. Nie, tu, tu od razu ciebie i wszystkich za, zapewniam, że od razu jak wyjdzie Amnezja dwójka, to, to będzie to u mnie na kanale.
Ty pierwszy wrzucasz oczywiście na YouTube, ja pierwszy oglądam, nie ma.
Welcome. I hope you aren't offended, but I've gone ahead to the lower levels of the temple with the guides, Cornelia and Elio.
Mam nadzieję, że nie jesteś obrażony, ale zeszliśmy od razu na niższe poziomy świątyni.
The roots of the temple are
Nie, nie jestem obrażony, gnoje, że mnie sprowadzacie do grobowców. Smarkacze, grubasy, świniaki, parówki. Dobra, krzesło, posuń się. Gdzie jest mój Arturo Caliente?
Jeszcze te ziemniaki.
Pewnie to będę musiał rozwalić tym. Ta kłódka jest wytrzymała i cała. I mamy takiego wała, czyli musimy się wrócić. Oj, Wertymirze.
Kurczę, poeta z ciebie naprawdę, <laughs> Karol.
Ty zdzirze. <laughs> Oglądałeś ten sketch? Nie pamiętam, co to za kabaret, polecam ci.
Nie, chyba nie.
Nie wiem, czy kabaret Limo bodajże. Czy...
Ale wiesz, ja tam kabarety lubię.
No widzisz.
No.
Wszystko, wszystko u mnie na kanale. Oj, chyba punkt wyjścia, co? Stąd przyszedłem, tak, zdecydowanie. I gdzie poszedłem? Chyba tam, więc teraz muszę się udać tu. Ja pierdolę, co ja tu robię w tym grobowcu?
O, super.
Taka piosenka. Znasz może?
Jaka? Co ja robię w tym grobowcu? Nie, nie znam. O, odgłosy. No i nie wiem, skąd przyszedłem, stamtąd. Prawo, lewo czy środek?
Środek.
Super.
No.
Yy, czyli lewo czy prawo, bo środek zajęty.
Czyli lewo.
Czyli lewo? To pójdźmy w prawo. Nie, dobra, w lewo. <laughs> Okej. Idźmy w lewo, a tutaj czeka nas... Czeka nas... Pewnie...
Woldziu!
No nic tu nie ma.
Z ziemniakiem w ryju.
Halo? Halo? O, są drzwi. Zamknięte, ale czuję zapach zgniłego ciała przez te drzwi. No super, prowadzisz mnie niesamowicie, Wertimirze.
Mm. Prosto do Woldzia.
Jesteś cudowny, no prosto... Skąd ja przyszedłem teraz?
W jego paszczy.
Hmm. A tu byłem? Tu byłem, bo stąd przychodziłem. Dobra. Czyli... Zaraz mi się skończy oliwa do lampy, wiesz co? Na razie ją odłożę. Będę używał krzesiw. Ale nie ma tu Woldzia, tyle dobrze. Stamtąd przyszedłem. To czekaj.
No, chociaż cię nic nie zje, widzisz?
No widzisz. Poszliśmy w lewo czy w prawo?
Mm, w lewo.
W lewo, zaraz pójdziemy w prawo. Bo walę tutaj niezłe, niezłe kółko jak na rondzie w Świętokrzyskim.
E, chyba nie warto mi ufać, niestety. Mam pamięć słabą.
Poszedłem w prawo i... Halo? No, tu się już coś się dzieje, widzę świecę i... O, świetnie, trumny pewnie. Czy mogę to wyciągnąć? Tam pajęczyna, tam pajęczyna. Dawno tu nikogo nie było. Jeżeli ja tu mam trafić, to nie, bardzo dziękuję, ale ja jeszcze chciałbym pożyć.
Sprzątaczka dawno nie zaglądała, widzisz.
No to... <laughs> Masz jakąś woźną ze szkoły, która, której nie lubisz?
O, mam taką jedną. Danuta. Nienawidzę.
Danuta, o, jeszcze, ja też mam panią Dankę, ale to w liceum, bo ja chodzę do technikum.
No.
Ale fajna babka akurat mi się trafiła.
Ja w tym roku idę do technikum.
Dobra, jest tu coś do podniesienia? O, jakiś, jakiś mały pojemniczek z trzema krzesiwami i oliwą do lampy. Czy to nie ma jakiegoś klucza, cholera? O, właśnie naładujmy sobie oliwę, bo widzicie, jest w fatalnym stanie. Ty tego nie widzisz, ale było już... O! Ktoś mi tu tupnął. Niedobrze. Ale z nich tupaki. Czy mogę ten dywan wyciągnąć z tej szafy? Chyba nie. Kurde, dywan zdecydowanie bardziej by mi pomógł. Gdzie jest Artur, się pytam. A, wezmę miotłę. Jak komnata tajemnic, to lećmy. Jajka na miękko, jajka twardo. Woldziu! Gdzie mam wejść? Hmm, powiedzmy tutaj. Miotło! No zwariowała. Oddawaj miotłę! Wbiłem się w ścianę, no i co? No i co? Nic tu nie ma. Czy ja coś podniosłem? Hmm. Cholera. Beczki, beczki, fajne są. To cię przesunę trochę. No i latające beczki! Co tu się dzieje? Hmm.
Sorry, to znowu ta moja magia.
No.
Muszę to opanować.
<laughs> Przestań. <laughs> Przestań, bo niczego nie osiągniemy w tym customie. No i co ja biedny zrobię? O!
Przeszedł sobie... W... Jak mnie lędźwia tutaj skaczą.
Dobra.
Nie, następnym razem musisz to widzieć, bo... Skąd on wyszedł w ogóle?
Z beczki. Nie, no dobra, koniec z tymi beczkami, Boże. Nie wiem co.
Stąd, ale nie, momenty grozy w tej grze naprawdę są genialnie zrobione, to muszę przyznać. Coś... Czy ja coś podniosłem, czy... Pewnie teraz walę kółka i muszę wrócić do... Do tej... Do tej... Yy... Jezu, nie umiem się wygadać. Kłódki zasmarkanej. Gdzie ona była? Tam. Pewnie będę mógł ją obsmarkać. Jezu, otworzyć. Chlast, kłódka jest wytrzymała i cała. Nie, dobra. Mam dość na dzisiaj. E, dzięki Wertimirowi za, za wspólne granie ze mną dzisiaj w Amnezję. Mm, jeszcze raz dziękuję Symfonii za dobre spolszczenie do, do customa. Mam nadzieję, że, że też e, pani Symfonii, pani Iza, tyle zdradzę. Nie wiem, czy mogłem. Najwyżej zginę, trudno. Poszłem na ścięcie, zginę. <laughs> Jeszcze raz dzięki Wertimirowi, dzięki wszystkim za oglądanie.
No, dzięki.
I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.
Cześć.
Nara!
Bawcie się dobrze i